Uwaga na letnie grillowanie. Jak rozpoznać zatrucie pokarmowe u psa? Poznaj porady lekarza weterynarii. Cześć, z tej strony Ewela, witam Was ponownie w naszym cyklu weterynaryjnych porad. Dzisiaj na warsztat bierzemy letnie grillowanie. Super pogoda za oknem sprzyja spotkaniom towarzyskim. Czy dobrym pomysłem jest zaprosić na nie naszego psa lub kota? Na te pytanie odpowie nam jak zawsze niezawodny lekarz weterynarii Kamil Kowalczyk. Cześć Kamil.
Cześć Ewelina, witam wszystkich.
No właśnie, dlaczego nie jest najlepszym pomysłem zaprosić na letniego grilla naszego psa lub kota?
Zaprosić to jest zawsze dobry pomysł, tylko musimy patrzeć na to, co dzieje się później, czyli pilnować tego, żeby między innymi z tego grillowego stołu nie zniknęło nic w psiej czy kociej buzi, dlatego że to może się po prostu skończyć źle.
Czyli grillowane mięso, przyprawy nie są najlepszym pomysłem. Dlaczego?
Zacznijmy od tego grillowanego mięsa, bo to jest taki najczęstszy składnik naszych pikników wakacyjnych. Przede wszystkim większość z tych mięs, które serwujemy na grillu, jest dość wysoko tłusta. O tyle, o ile organizmy nasze, mam tu na myśli ludzi, są przyzwyczajone do tego rodzaju tłustych potraw i tak niekoniecznie może się to dobrze skończyć, ale w większości przypadków raczej nie odczuwamy z tego tytułu jakichś większych niedogodności. Natomiast u psów, kotów wygląda to troszeczkę inaczej i ten metabolizm tłuszczowy jest zupełnie inny. I niestety takie spożycie nadmiernej ilości tłuszczu może się skończyć konsekwencjami zdrowotnymi, takimi jak na przykład zapalenie trzustki, o którym myślę, że część naszych słuchaczy coś niecoś już słyszała. Jeżeli chodzi natomiast o przyprawy, to część z przypraw wprawdzie może być, a nawet powinna być obecna w jadłospisie psa czy kota. Natomiast tutaj boimy się głównie o tą, nie wiem czy wspominałaś o soli kuchennej, bo to jest taki faktycznie produkt, na który powinniśmy zwrócić uwagę, dlatego że nadmiar spożycia soli w przypadku psa czy kota także może prowadzić do konsekwencji zdrowotnych, których raczej w trakcie grillowania letniego nie chcemy doświadczać.
A jakie jeszcze inne takie grillowe dodatki, warzywa, które mogą być również toksyczne dla psów?
Tak w pierwszej kolejności przychodzi mi na myśl cebula i czosnek, czyli takie dwa najbardziej, powiedzmy, częste składniki gdzieś tam potraw grillowych czy chociażby sałatek. Zarówno cebula, jak i czosnek są dość mocno toksyczne dla psów i kotów. I jeżeli będziemy chcieli jakby wejść głębiej w temat, to musimy się zastanowić, co tak naprawdę mogą wywołać, a wywołać mogą bardzo dużo nieprzyjemnych konsekwencji.
Zaczynając od takich objawów jak zaburzenia żołądkowo-jelitowe, czyli potocznie mówiąc biegunka, wymioty, ale możemy skończyć także na jakichś niewydolnościach wielonarządowych, niewydolności wątroby czy niewydolności nerek, co już tak naprawdę będzie dużo, dużo gorszą sprawą dla naszego pupila.
Ale te wszystkie zapachy, aż ciężko się oprzeć, a Azor tak bardzo prosi, to może chociaż gotowane kości.
Ja wiem, że opiekunów bardzo często to proszenie wzrokiem kusi i wszyscy mamy zwierzaki, więc wiemy, jak to działa. Ciężko się niejednokrotnie oprzeć psim oczom czy kocim oczom, ale tutaj musimy być konsekwentni, dlatego że wszelkie takie dodatki ludzkie nie są pożądane i kości, o których wspomniałaś, też nie są czymś, co powinno się znaleźć w psim jadłospisie. Mamy mnóstwo innych dodatków żywieniowych, które możemy spokojnie stosować u psów, kotów. Natomiast pamiętajmy o tym, że kości poddane jakiejkolwiek obróbce termicznej, i mam tu na myśli gotowanie, smażenie, pieczenie, po pewnym czasie stracą swoją odpowiednią strukturę i na przykład mogą zamienić się w twarde, kłujące elementy, które na przykład mogą utknąć w przewodzie pokarmowym i doprowadzić do przerwania ciągłości tego przewodu pokarmowego, a znowu jest to sytuacja zagrażająca życiu. Tutaj takim szczególnym przykładem będą kości z kurczaka, czy w ogóle z drobiu, które poddane obróbce termicznej zamieniają się w takie mikroigiełki i niestety wbijają się w przewodzie pokarmowym w różne jego części.
Czyli tutaj warto przypomnieć, że w kociej i psiej misce ląduje tylko i wyłącznie psia lub kocia karma.
Dokładnie tak. Mamy dedykowane przysmaki dla psów i dla kotów i z tego polecam korzystać.
A co powiesz o słodzonych napojach?
Słodzone napoje i tutaj znowu musimy rozróżnić, dlatego że możemy mieć napoje słodzone cukrem i to może być cukier pod różną postacią, to może być glukoza, to może być sacharoza, czyli ten biały cukier, który mamy w cukierniczkach. I o tyle, o ile są to mniej niebezpieczne substancje, tak pamiętajmy, że one najczęściej w napojach gotowych są dodawane w horrendalnie dużych ilościach, które niekoniecznie powinny znajdować się w jadłospisie psa czy kota. Natomiast drugą stronę medalu będą nam tutaj jakby pokazywać inne dodatki słodkie, takie jak słodziki, które mogą już być dla zwierząt toksyczne i takim szczególnym przypadkiem jest na przykład ksylitol, a zatrucia ksylitolem u psów i kotów raz na jakiś czas niestety w mojej karierze się zdarzają.
No dobrze, no myślę, że też przy grillu i różnego rodzaju towarzyskich spotkaniach towarzyszą napoje wysokoprocentowe. Co jeżeli nasz pupil, pies lub kot przez przypadek spróbuje takiego oto napoju?
Tutaj powinniśmy przede wszystkim skupić się na tym, żeby do takich sytuacji nie dochodziło, bo już wielokrotnie to ustalaliśmy w trakcie wspólnych rozmów, że to, co jest dla człowieka dobre, niekoniecznie będzie dla zwierzaka również dobre. Tutaj nie polecamy raczej serwowania napojów wyskokowych psom czy kotom. Natomiast jeżeli dojdzie już do takiej sytuacji, na szczęście zazwyczaj są to sytuacje skrajne, czyli będzie to mała ilość alkoholu spożyta w krótkim czasie i zwykle na szczęście skończy się to jakimś chwilowym zatruciem, chociażby zatruciem pokarmowym. Natomiast przy spożyciu większych ilości alkoholu może niestety dojść chociażby do zatrucia centralnego układu nerwowego w poważnym stopniu i już takich długofalowych konsekwencji zdrowotnych. Więc dokładnie tak samo jak chronimy dostępu przed alkoholem przed dziećmi, tak samo powinniśmy postępować w przypadku psów i kotów.
Wydaje mi się, że oprócz tych tłustych potraw, o których sobie wspomnieliśmy, o różnych napojach, które również powinny być zabezpieczone, warto zwrócić uwagę na inne przedmioty, rzeczy, które gdzieś tam towarzyszą grillowaniu, a mogą być wyjątkowo interesujące. Mam na przykład na myśli podpałkę, węgiel, prawda? To też powinno być zabezpieczone przed zwierzętami.
No wszystko to może być zabawką tak naprawdę, czyli jeżeli mamy pod opieką u swojego boku szczeniaka czy kociaka, to te wszystkie przedmioty mogą być fantastyczną formą zabawy. Podpałka ma konsystencję, jeżeli mówimy o takiej podpałce w kostce, fantastyczną konsystencję do tego, żeby ją pogryźć, a niekoniecznie jest to coś, co chcielibyśmy, żeby znalazło się w psim czy kocim żołądku. Jeżeli mówimy o podpałce do grilla płynnej, to znowu są to substancje, które absolutnie nie powinny być zjadane. I tutaj raczej z takiego własnego doświadczenia podpowiem, że nie bazujmy na tym, że przecież to brzydko pachnie i pies, kot się tym nie zainteresuje, bo doskonale wiemy, że pies, kot, podobnie jak dziecko, jest w stanie zainteresować się wszystkim i wszystko może tak naprawdę być niebezpieczne.
Dokładnie. Warto też wspomnieć, żeby zabezpieczyć resztki, odpadki i śmietnik, bo <laughs> to również może zanęcić ciekawym, interesującym zapachem. No właśnie, ale jeżeli już dojdzie do takiej sytuacji, pies nam się dobierze do jakichś resztek grillowych znalezionych w śmietniku, pozostawionych nieumyślnie przez opiekunów, co zrobić, gdy podejrzewamy spożycie takiego niepożądanego elementu pokarmu?
Zawsze dobrym wyjściem będzie wizyta u lekarza i to jakby powinno być początkiem całej opowieści. Natomiast wszystko będzie zależało od tego, co zostało zjedzone, w jakiej ilości, bo jeżeli 30-kilogramowy pies zje kawałek niewielki grillowanego mięsa, raczej nic się nie powinno zdarzyć. Natomiast ważna będzie późniejsza obserwacja tego zwierzaka, czyli jeżeli opiekun zauważy niepokojące objawy, w tym momencie powinniśmy już skupić się na tym, żeby zdiagnozować tego zwierzaka i zwrócić uwagę, czy nie dzieje się coś niepokojącego.
A jeżeli taki mniejszy pies na przykład zje tą podpałkę, czy rekomendujesz, żeby opiekunowie samodzielnie próbowali, no nie wiem, wywołać wymioty? Bardzo często widzę takie wpisy gdzieś tam na forach. Reaguj szybko, spróbuj wywołać wymioty u swojego podopiecznego.
Nie wiem, czy zwróciłaś uwagę, jakie najczęściej są to rady, bo zwykle padają dwa środki, których próbujemy używać do wywoływania wymiotów.
Woda utleniona.
Zazwyczaj tak jest, woda utleniona i jeszcze najczęściej coraz rzadziej, natomiast pojawia się płyn do naczyń rozcieńczony albo woda z solą i to są takie główne, główne rady, które możemy spotkać w internecie. Niestety zarówno jeden, drugi, jak i trzeci środek to jest złe postępowanie, dlatego że wszystkie te środki po dostaniu się do przewodu pokarmowego mogą niestety spowodować w najlepszym wypadku jego podrażnienie. Woda utleniona w kontakcie z tkankami, z wilgocią, nawet z niewielką ilością krwi, zaczyna nam się utleniać, stąd jest jej nazwa, a niestety to utlenianie, które w czasie dezynfekcji powinno, czego najczęściej nie robi, doprowadzić do zabicia bakterii, może też niestety zabić te komórki nabłonka, które wyścielają nasz przewód pokarmowy naszego zwierzaka i w ten sposób go uszkodzić. Natomiast o płynie do naczyń chyba nie muszę wspominać, że nie jest to zbyt dobry pomysł. I wracając do początku naszej rozmowy, sól kuchenna w nadmiarze też raczej nie powinna się znaleźć w pyszczku psa czy kota.
Kamil, to jakbyś miał taką jedną złotą radę dać naszym słuchaczom, jak zapobiegać, jak nie doprowadzić do tego zatrucia, żeby w ciszy i spokoju, z pełnym zdrowiem móc cieszyć się tym grillowym weekendem.
Przede wszystkim profilaktyka, czyli nie doprowadzamy do sytuacji, które mogłyby spowodować zjedzenie czegoś nieprawidłowego przez psa i kota, a z pewnością to pozwoli nam cieszyć się grillem i nie martwić się niczym naokoło.
Myślę, że jeszcze dodam na zakończenie najważniejszą poradę. Pamiętajcie, aby nigdy nie dawać swoich resztek ze stołu pupilom, edukować swoich gości, swoją rodzinę, że w psiej i kociej misce powinna lądować tylko i wyłącznie karma dedykowana dla psów i kotów. Także dziękujemy Wam bardzo za dziś. No i co? Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!
Cześć!